Cześć! Witajcie na kanale M&R Travel Story. Ile można zobaczyć w jeden dzień w górskiej Sri Lance? Czy da się zjeść porządny obiad za kilka złotych? Jak wygląda serwis motocykla, za który płaci się 2,40? Do tego fabryka herbaty, kiepska pogoda, dużo jazdy po górach i kilka miejsc, do których raczej nie zaglądają turyści. Dziś pokazujemy Wam trochę inną Sri Lankę, bardziej codzienną i mniej pocztówkową. Zobaczcie sami. A jeżeli tak jak wy kochacie podróże, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić dalszych inspiracji podróżniczych. A teraz gotowi? Zaczynamy! Hejka, witajcie w kolejnym vlogu.
Budzimy się z pięknym widokiem na jezioro w Nuwara Eliya.
My tak naprawdę się już nie budzimy, bo my już jesteśmy spakowani, jesteśmy gotowi do wyjazdu. Zostawiamy sobie tutaj tylko swój bagaż.
Prawdopodobnie wrócimy się kilka kilometrów do darmowej fabryki herbaty.
Ja jeszcze muszę wstąpić na serwis motocykla, bo akurat mija mi około 500 km od momentu wyjazdu, więc pasowałoby sprawdzić olej, sprawdzić naciąg łańcucha, posmarować łańcuch i tak dalej, więc to taka ciekawostka, zobaczymy, jak wygląda taki warsztat.
I będziemy jechać około 1,5 godziny łącznie,
Do miejscowości Haputale.
gdzie mamy kolejne dwa noclegi i też powinny nas tam zastać górskie widoki.
Jest chłodno, jest zimno, ale jest cieplej niż wczoraj. Zobaczymy, jak będzie to szło. A jak wyglądało nasze śniadanie? Zobaczcie sami. Śniadanko
Lankijskie.
Lankijskie, tutaj mamy roti, tutaj mamy jeszcze...
Honey roti, dal curry, a to jest chicken curry, czyli w ogóle curry na śniadanie.
To jest taki, tak jakby taki naleśnik trochę polski. Oni to mogą zrobić w każdej chwili. No a pozostałe, Monika, o to, co tutaj jemy, to jest podobno nie tak spicy, jak ich powinno być.
Taki grubszy. No, ale dla nas daje czadu.
A dla nas jest mega spicy. Tutaj coconut sambal jest pycha.
Coconut sambal to jest dla mnie trochę jak taka surówka marchewkowa, bardzo dobra.
Jeszcze tego nie spróbowaliśmy.
Lepsze w sumie.
A curry z kurczaka jest ok.
Dobre, bo nie było takie pikantne.
No nie było takie pikantne, bardzo przyjemne. Honey roti.
Czyli to jest jakby ichniejszy miód. I to wygląda, że to było też w tych naleśnikach, co jedliśmy na ostatnich śniadaniach.
Tak, my nie wiedzieliśmy o tym.
Dobre, dobre, bardzo dobre. Takie troszkę karmelowe, lepsze niż tamte w pierwszym noclegu.
No spoko, spoko, fajnie. Ten dzień miał zacząć się od prostego planu. Krótki podjazd na punkt widokowy i panorama okolicznych gór. Na miejscu niestety okazało się, że zamiast widoków mamy ścianę chmur i gęstą mgłę. Czyli Sri Lanka w wersji nic nie widać. Ale trudno. Czasem po prostu trzeba zmienić plany.
Dobra.
Wow, ale mgła schodzi.
No właśnie mgła teraz zaszła tutaj centralnie. Słuchajcie, tam jest jeszcze droga dalsza do tego punktu widokowego na tą miejscowość, na którą my moglibyśmy tutaj teoretycznie jeszcze iść, jechać. No może by się dało tam motocyklem wyjechać. Stąd jest jeszcze 1,4 km. Nie chcę mi się w taką trasę tam za bardzo tachać z dwóch prostych przyczyn.
Ciekawe, czy nad nami jest słońce.
Pierwsza przyczyna jest taka, że to jest 1 km po takich kamieniach, więc nie bardzo mi się to uśmiecha. Druga przyczyna jest taka, że jest mega kijowa pogoda, nie polatam tutaj dronem, nie zobaczę tutaj teoretycznie i tak niczego, więc chyba to nie ma żadnego sensu.
Nie, nawet tam panie szły i wracają.
Zajechaliśmy na pocztę. Post Telegraph Office. Myślę, że tutaj damy radę. Zobaczymy, jak to pójdzie w praktyce.
Co to jest to? Jakieś takie znaczki śmieszne. Patrz. A nie, to są długopisy.
Także tym razem chyba postawimy na ręcznie robione kartki, które wyglądają w taki piękny oto sposób. Są, że tak powiem, profesjonalne, no bo takie to z każdego miejsca moglibyśmy tutaj sobie jednak kupić.
A też no, cenowo są
Cenowo to wiadomo, no to takie ręcznie robione kosztują
3,60, poniżej 4 zł taka kartka.
poniżej 4 zł. Dokładnie. Tutaj mamy inne kartki ze Sri Lanki, które kosztują na przykład 60 groszy. Nie? No i kolejny raz chciał nas pan zrobić na 600 rupii.
Tak, powiedział, że 1200, ja mu dałam,
Po czym da 2000 i on wydaje dwie stówki, nie? A my tak 1200?
a ja powiedziałam 1200. I to nawet nie udał zdziwienia.
Kiwnął tylko głową i po prostu dał 6 stówek.
To jest smutne, to jest takie uczucie dziwne, takie...
Tak nam się podoba ta Sri Lanka, jeżeli chodzi o tych ludzi, tych prawdziwych, tych normalnych.
Tak, a no też no, musimy mówić prawdę, nie?
Czasami nawet nie chcą niczego. Ja pamiętam, jak w pierwszym vlogu takim gościu, który nas po prostu do swojej własnej toalety zaprosił i chcieliśmy mu dać nawet stówkę albo dwie stówki za to, powiedział nie, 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 ja nie chcę, nie chcę, wystarczy thank you.
I nie wziął tego.
I to w ogóle było wow, super, nie?
Szok.
I myśleliśmy, że tak będzie rzeczywiście, że przesadzają ludzie. Nie, nie przesadzają. Tutaj niestety część Lankijczyków próbuje strasznie wyzyskać Europejczyków.
No.
I to masakrycznie. To nie znaczy, że my nie moglibyśmy tyle dać. Tylko jeżeli by to tyle kosztowało.
Dla przykładu, tutaj już typowo w tej poczcie, no to za znaczki zapłaciliśmy 280 rupii i dałam mu 300 rupii i bez problemu, po prostu bez zawahania wyciągnął te 20 rupii reszty.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że to mamy nakleić i wystarczy?
Tak, i to nakleja się dwa znaczki na jedną, czyli 20 i 50, czyli 70 rupii, no to to jest, no 100 rupii to jest złoty 20, więc tutaj to nie wiem, no złotówkę zapłacimy. Jak to dojdzie, to to będzie inwestycja życia.
Okazało się, że jednak zbyt tanie by to było. To jest list, a nie kartka. Ale spoko, fajnie, fajnie.
Oh, great. Skoro z widoków nic nie wyszło, zajęliśmy się bardziej przyziemnymi rzeczami. <laughs> Zaczęliśmy szukać mechanika od motocykla. Na Sri Lance takich warsztatów jest naprawdę sporo, tylko zwykle trzeba zjechać kawałek od głównej drogi. Trafiliśmy do dzielnicy, w której raczej nie widać turystów. Zwykłe życie, sklepy z częściami, warsztaty, trochę chaosu i dużo ciekawych spojrzeń. Kilka gestów, parę słów po angielsku i motocykl szybko trafił w dobre ręce.
Zajechaliśmy w końcu do jakiegoś mechanika, zapytaliśmy się w końcu, czy tutaj, czy nie tutaj. No, taki to poziom wypoziomowania będzie średni ogólnie, ale spoko, jest fajnie, pan tutaj już nam naciąga łańcuch, akurat, bo stwierdził, że jest za luźny. Mi się też tak wydawało, że już od samego początku był troszeczkę za luźny.
Tu jest jakaś robocza dzielnica.
Tak, robocza dzielnica, fajne miejsce, Sun Motorcycle Workers, spoko.
Żeby było śmieszniej, to ostatnio, dzisiaj jest niedziela, jak byliśmy na Islandii, to też w niedzielę mieliśmy problem z oponą i w poniedziałek rano musieliśmy szukać serwisu, ale tutaj to tylko rutynowa kontrola.
So, how much?
200 rupees.
200 rupees, okay, no problem.
Kiedy motocykl był już ogarnięty, ruszyliśmy w stronę naszej pierwszej wyczekiwanej plantacji herbaty. Przez całą drogę byliśmy przekonani, że jedziemy do fabryki Damro, ale na miejscu okazało się, że to Labookellie Tea Factory, należąca do tej samej grupy, tylko funkcjonująca pod inną nazwą. Herbaciane wzgórza brzmią jak marzenie, ale tego dnia pogoda nadal robiła swoje. Było chłodno, wietrznie, deszczowo i momentami naprawdę mało zachęcająco do długich spacerów.
No i witamy Was w ten pochmurny, deszczowy dzień z fabryki herbaty.
To jest fabryka, która jest przed miejscowością Nuwara Eliya, jeżeli jedziemy z północy. I ona kiedyś nazywała się Damro i pod taką nazwą w sumie znalazłam ją polecaną gdzieś tam na grupach facebookowych.
No, można ją dostać w internecie w tej klasie, tak.
I też właściciel naszego noclegu nam polecał, więc przyjechaliśmy. Wydaje się to miejsce dość turystyczne, jest dużo turystów tutaj, nawet w sumie miejscowych.
No, jestem w szoku. No ale zobaczymy, co to jest.
Zobaczymy.
Zobaczymy, troszkę deszcz tutaj pada niestety. Tutaj jest oczywiście nazwa tego miejsca, my idziemy.
Znaczy plantacja jest ogromna, to trzeba przyznać.
Labookellie znane jest z tego, że za darmo można przejść krótką trasę zwiedzania tej fabryki. Przewodniczka pokazuje kolejne maszyny, tłumaczy, jak z liści powstają różne rodzaje herbaty, a na końcu można spróbować gotowego naparu w tutejszej herbaciarni. My odpuściliśmy już chodzenie po samej plantacji, bo przy tej pogodzie spacer po mokrych, stromych zboczach nie brzmiał jak dobry pomysł.
Skusiliśmy się, bo tak już stwierdziliśmy, że jak już jesteśmy, to już tak spróbujmy czegoś. One tea cake, one chocolate cake to będzie kosztowało 900 rupii. Wygląda to bardzo, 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 bardzo fajnie, profesjonalnie. Czyli to jest tak, że tutaj będą dolewać co kawałek, tak, Moniko?
Mhm. Ale to pachnie ładnie.
Bardzo ładnie to wygląda. Popatrz, tutaj jest dzbaneczek.
English breakfast.
English breakfast, normalna, normalna tradycyjna herbata. Ono moim zdaniem smakuje jak lepszy Lipton.
Jest darmowe fabryki, zwiedzanie 20 minut. Ja sprawdziłam na zegarku, było 12 minut plus tasting. Tasting dużo dodał temu zwiedzaniu i powiedziałabym, że warto, bo samo...
Tak. Bo sam tasting jest darmowy, ale polecamy sobie kupić za te 900 rupii dwie ciasteczka, w sensie, czyli tea cake i chocolate cake.
Tak, dobraliśmy ciasteczka po 450 i chocolate cake.
Także
I ten tea cake nas mega zaskoczył pozytywnie.
dobra, a teraz lecimy na jedzenie.
Nawet w takiej szarówce okolice plantacji robią wrażenie. Wąskie drogi wiją się między zielonymi wzgórzami, a po obu stronach ciągną się równo posadzone rzędy krzewów herbaty. W drodze powrotnej do Nuwara Eliya co jakiś czas mijamy ludzi wracających z pracy. Część niesie na głowach wielkie wiązki gałęzi, a wygląda to jak drewno na opał albo przycięte gałęzie z plantacji przygotowane do dalszego wykorzystania. Praca tutaj jest po prostu częścią krajobrazu. Nikt się nie śpieszy, ale każdy coś robi. Odrobinę głodni po szybkim researchu w internecie i sprawdzeniu kilku opinii trafiliśmy do naprawdę małej lokalnej restauracji. Takiej, którą łatwo przegapić, bo z zewnątrz nie wyróżnia się niczym szczegółowym. Ale jedzenie totalnie nas zaskoczyło. Świeże, proste, dokładnie takie jak jedzą tutaj mieszkańcy. I co najciekawsze, za pełny talerz zapłaciliśmy około 5 zł. Szczerze, to jedno z najlepszych miejsc, jakie znaleźliśmy w tej części Sri Lanki.
Idziemy teraz do super taniego miejsca, podobno curry wegetariańskie 450 rupii. Bo tu można wziąć albo ten tak jakby wegańskie curry, albo po prostu wybrać sobie.
Wow, ale fajnie to wygląda.
Ja chyba...
Okej.
That is 1300 rupees for each person you can get. Repeat also. If you want some rice and curry, only the rice and curry, that is 450. Only the rice and curry. There are two set menu, different set menus, biryani and fried rice.
Spróbujmy ich ryżu. Ja myślę, że jest dobry. Troszkę chłodny, ale to nic. A teraz spróbujemy po kolei. To ma nie być ostre, ale jest ostre. To, co jedliśmy rano, powiem szczerze, domowe chyba było lepsze.
Ryż jest zimny, ale nie wiem, czy taki ma nie być. Te warzywa ciekawe, te zielone. Mhm. Ziemniak, fasolka, dobre te warzywa. Nie są ostre. Dobre. Coś innego.
To, co mam teraz, to jest ryż i banana flower. Bardzo dobre.
Mhm.
Bardzo to jest dobre. Jakie to jest dobre.
Mhm. Leci polecajka. To te dwie pierwsze knajpy, które mieliśmy, zwłaszcza ta pierwsza w tej Dambuli, przepraszam za wyrażenie, gniot. I mieliśmy kryzysa po 2 dniach.
Oto. Nie wiem, jak to się nazywa, muszę się dowiedzieć, bo to smakuje jak paluszki Lajkonik, a właściwie precelki Lajkonik.
Albo w sumie takie te nie. Talarki Lajkonik. Lepsza wersja talarków Lajkonik.
Pyszne. To jest delicious, naprawdę. Przepraszam.
Ogólnie to na pewno będziemy to miejsce polecać, bo to jedzenie tutaj ma smak, nawet jeżeli jest pikantne, są różne przyprawy, widać, że to jest po prostu nie wszystko, tak brzydko mówiąc, na jedno kopyto. Poza tym jest wyłożone tutaj to jedzenie i można sobie samemu wybrać, co się chce, zdecydować. No i jeszcze ta kwestia dokładki. Sami zdecydowaliśmy, że pójdziemy teraz jeszcze coś dołożyć. To jest dobre.
Okej, wyjeżdżamy z naszego miejsca noclegowego, Rustic House. Jesteśmy spakowani tradycyjnie. Zostało nam już bardzo niewiele trasy, bo tylko i wyłącznie 50 km. Nie no, tak serio półtorej godziny jazdy. Także zbieramy się, jedziemy i zobaczymy.
Do kolejnego noclegu, w którym spędzimy 2 noce i cały czas pozostajemy w obszarach górskich.
No to lecimy.
Sri Lanka z perspektywy drogi wygląda zupełnie inaczej niż na zdjęciach z katalogów. Na mapie wygląda to prosto. Mała wyspa, <laughs> niewielkie odległości. A w rzeczywistości każda trasa pokazuje, jak bardzo ta wyspa jest różnorodna i że tutaj bardziej liczą się godziny jazdy niż same kilometry. Tu, w górskiej części wyspy, wszystko kręci się akurat wokół herbaty i pogody. Herbaciane pola wyglądają bardzo internetowo, ale za tym widokiem stoi codzienna, ciężka praca. Liście zbierane są ręcznie, głównie przez kobiety, które od rana chodzą po stromych zboczach z dużymi koszami na plecach. Ich zadaniem jest zrywanie tylko dwóch najmniejszych listków i pąka. Takiej jakości oczekują później fabryki.
Dziennie potrafią uzbierać po kilkanaście, nawet około kilkudziesięciu kilogramów liści. Dopiero później te worki trafiają do zakładów takich jak chociażby Labookellie, gdzie liście są suszone, sortowane i sprzedawane dalej, często pod marką, którą znamy już tylko z opakowania. Z zewnątrz wygląda to jak sielanka, ale kiedy pomyśli się o ilości pracy, skali produkcji i zarobkach pracowników, to ten obraz robi się dużo bardziej złożony. Góry w okolicach Nuwara Eliya mają jeszcze jedną cechę – klimat. To miejsce nazywa się czasem biegunem zimna Sri Lanki i faktycznie jak na tropikalną wyspę potrafi tutaj być naprawdę chłodno. Temperatury spadają wyraźnie w porównaniu z wybrzeżem, a wieczorami przydaje się coś więcej niż t-shirt. Nie bez powodu Brytyjczycy zrobili z Nuwara Eliya swoją górską stolicę wakacyjną i nazywali ją Little England. To tutaj szukali wytchnienia od upałów i zakładali pierwsze, większe plantacje herbaty. My też przekonaliśmy się, jak bardzo to miejsce różni się od reszty wyspy. Początkowo planowaliśmy spędzić w Nuwara Eliya dwie noce, ale im dłużej myśleliśmy o tym chłodzie, mgle i deszczu, tym bardziej skłanialiśmy się ku temu, żeby jednak ruszyć dalej troszkę szybciej. Praktycznie każdy, kogo pytaliśmy po drodze, mówił: tam jest zimno, weźcie coś ciepłego. I mieli rację. Rano bez problemu można tutaj chodzić w długich spodniach i bluzie, a to na Sri Lance wcale nie jest standardem. Jadąc przez górskie okolice, widać też dobrze, jak bardzo różnorodna jest ta wyspa. Z jednej strony herbaciane pola i chłodny wiatr, a z drugiej małe wioski, przydrożne świątynie, kolorowe domy i ludzie, którzy machają z pobocza tylko kiedy nas zobaczą. Buddyjskie świątynie stoją tutaj obok hinduistycznych, a trochę dalej widać kościół albo meczet i wszystko funkcjonuje obok siebie, jakby to było zupełnie naturalne. W tej części Sri Lanki mniej chodzi o konkretne atrakcje, a bardziej o samą drogę. O to, że ciągle coś się zmienia. Raz jedziemy we mgle, raz w słońcu, a za chwilę znowu w deszczu. O ludzi, którzy na jednym przystanku sprzedają herbatę na wagę, a na kolejnym smażą placki, które kupuje się na spróbowanie, nawet nie znając ich nazwy. I o to, że wieczorem po całym dniu jazdy dociera się w nowe miejsce z poczuciem, że to był kolejny kawałek Sri Lanki, którego nie da się zamknąć w jednym kadrze. Witamy się z Wami z kolejnego noclegu.
Tym razem jesteśmy w miejscowości Haputale
Tak, jest już godzina 18:53, bo pół godziny gadaliśmy jeszcze z naszym hostem.
i mamy zarezerwowany nocleg w takiej miejscówce bardzo z panoramicznymi widokami. Dwie ściany okien, jedna do ziemi, druga do połowy.
Tak, tutaj.
Więc myślę, że będzie genialnie, bo tu jest widok na plantację herbaty.
I ja teraz Wam tylko tak pokażę na szybko, jak to wyglądało jeszcze dosłownie 40 minut temu. Jeszcze widoczek. Balkonik. I tutaj piękny widok.
W tej chwili jest to nasz najlepszy nocleg na Sri Lance. Jakościowo jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o czystość, o obsługę, o kontakt z tym hostem jest bardzo taki responsywny, jak to się mówi, czyli szybko odpowiada. Ten paw akurat mnie totalnie rozbawił, bo chyba nie mieliśmy noclegu, żeby tak były pięknie ręczniki wystylizowane. I to są drobne rzeczy, ale takie przyjemne. I nawet w łazience jest takie serduszko z ręcznika. Bardzo przyjemna łazienka. Wygląda wszystko na razie ok.
No chyba jest najładniejsza łazienka z dotychczasowych. Ja tak nawet pokazuję naokoło. Dlaczego tak pokazuję? Pokazuję tak dlatego, bo często bywa tak, że niestety w tych noclegach jest trochę tak jakby pleśni, takiej wilgoci, a tu jest po prostu normalnie.
Tak.
Całkowicie.
No ale to z tą pleśnią, no to też jest kwestia tej wilgotności, prawda?
Tutaj jest najwięcej adapterów do gwiazdek, bez wątpienia. No ale jeżeli chodzi o pozostałe benefity, to są takie, że można sobie zamówić tutaj ewentualnie śniadanie, można sobie zamówić dinner. Ceny niestety nie są najtańsze, są akceptowalne.
Czy ja mówiłam o cenie? 110 za noc bez posiłków.
No i tutaj mamy możliwości, właśnie tak jak wspominaliśmy, breakfastu.
A tutaj mamy taką kartę.
Można tutaj też.
Pan wspomniał, że gotuje jego żona i właśnie dzisiaj też o 19 ktoś sobie zamówił.
Dobra, dojechaliśmy powoli do miasta Haputale.
Tutaj, z tej strony.
Co tam się dzieje?
No rajwach jest, rajwach. Ciżba, jak to niektórzy mówią. Wyszło 520, powinni wrócić 4, 400... Nie. Właśnie tyle. Naprawdę spoko. Myślę, że to będzie dobre. Jest strasznie dużo ludzi lokalnych. Bo w ogóle w tym Haputale jest taniej niż Nuwara Eliya, bo Nuwara jest bardziej komercyjna. Ale już nie będziesz szedł do fryzjera. Tym razem.
Także jak widać, paw już opadł, tak jak my opadliśmy z naszych sił. Jutro mamy bardzo wytężony i męczący dzień przed nami.
Wciąż jesteśmy pod wrażeniem niskich cen. Jutro wybieramy się do Parku Narodowego na płaskowyż Hortona, gdzie znajduje się punkt widokowy o nazwie Koniec Świata.
Motyw jest tylko tego typu, że żeby to fajnie zwiedzić, to powinniśmy o 10 maksymalnie skończyć. Dzisiaj tam około 3-4 godzin, więc pasowałoby wystartować od 6. O 6 otwierają kasy. Tam dojechać półtorej godziny.
Żeby tam dojechać 1,5 godziny, więc musimy przed piątą wyjechać, więc musimy przed czwartą wstać.
Będzie wesoło. A na dzisiaj to wszystko.
Zapraszamy na kolejnego vloga. Trzymajcie się!
Hej!